Cześć wszystkim, witam Was w nowym e, vlogu i dzisiaj jesteśmy w Puerto Montt i jest to chyba miasto najbardziej wysunięte na południe, do którego przyjechaliśmy. Jechaliśmy dziesięć godzin e, z Concepcion i dzisiaj powinniśmy generalnie pójść przejść się miastem, przejść zobaczyć, jak Puerto Montt wygląda, ale zmieniamy plany, jedziemy do Puerto Varas, yes?
Yes.
I po tym jedziemy do e, parku. Lukas?
Vicente Pérez Rosales.
I tutaj powinny być jakieś wodospady, e, jakaś e, laguna. Big Lagoon, yeah?
Yep.
I to będzie park koło e, aktywnego wulkanu, ale tam raczej nie będziemy wchodzić, bo to zajmuje wejście około dziesięciu godzin. Nawet nie jesteśmy przygotowani na to, więc tylko będzie laguna i wodospady i może rzut po prostu oka na, na wulkan. I teraz idziemy szukać autobusu. Później Wam pokażę dzielnicę, w której mieszkamy. Trochę taki fail, bo jesteśmy jakieś czterdzieści pięć minut od centrum, e, przy czym nie czujemy się zbyt komfortowo. Generalnie mieszkanie jest całkiem okej, ale to jest pokój w mieszkaniu, to mieszka jedna dziewczyna. Puerto Montt, jak wszystkie miasta na, o, na południu, wygląda zupełnie inaczej. Mi te miasta przypominają wioski rybackie. Większość domów jest zbudowana z drewna. To miasto jest zupełnie inne. Ponoć jest totalnie bezpieczne wejście. Początek Patagonii, ale to jeszcze nie jest Patagonia. Patagonia sobie odpuściliśmy, za dużo to jest, jak widzicie, po prostu w godzinach, w dniach się liczy przejazdy między miastami. Nie jest to tak hop jak w Polsce. Chile jest zbyt podłużne i naprawdę zajmuje to bardzo dużo czasu. Możecie już poczuć vibe tego miejsca, czyli drewienko. Ta część Chile była kolonią niemiecką, dlatego możemy zobaczyć tutaj dużo jakby kultury. Niektóre budynki mają być właśnie w takim stylu. To jest część nowsza Puerto Montt. Po godzinnej przejażdżce dotarliśmy na miejsce do Parku Narodowego i park znajduje się w regionie Los Lagos. Cały park praktycznie jest na terenie Andów. Na terenie parku mamy dwa wulkany, wulkan Osorno i wulkan
Puntiagudo Cordón Cenizos.
Okej, oraz górę Tronadora, która jest całkowicie pokryta śniegiem przez cały rok. Mamy tutaj ścieżkę zakochanych, kochanków. Tak, dla turystów wejście kosztuje siedem, na, dla lokalnych osób trzy pięćdziesiąt euro. My zapłaciliśmy jak za osoby lokalne.
What do you think?
The water is very pretty color.
Turkusowy?
Turkusowy. Tutaj mamy kolejny punkt widokowy. Pewno zobaczymy na nim więcej. Jest to przepiękna woda, naprawdę. Taka turkusowa, lazurowa. Jeżeli będziecie w tych rejonach, to naprawdę miejsce godne polecenia, a to jest dopiero początek. Tam macie pierwszy wodospadzik. Mamy kolejny, e, może nie punkt widokowy, ale miejsce na przerwę, na zdjęcia. I oczywiście było napisane, że zakaz kąpieli, bo na pewno wygląda tak, że ja bym chętnie tutaj się wykąpała. Zaraz zobaczę, jaka jest woda.
Co robisz?
Water is so warm.
I told you. One of the only reasons that these places remain as beautiful as they are is because humans are not allowed in them.
Jesteśmy chyba teraz przy ostatnim punkcie na tym szlaku. Jest tutaj o, bardzo przyjemnie, bo generalnie jest bardzo gorąco. Jest naprawdę duża różnica. Godzina drogi od ostatniego miasteczka, a bardzo ciepło. Przedzieramy się przez dżunglę do, jak to było napisane, mini rzeczki. Mam nadzieję, że nie ześlizgnę się. Chciałam zrobić zdjęcie tam przy ostatnim punkcie, ale było bardzo dużo e, gigantycznych owadów. Faktycznie możecie się tutaj poczuć jak w dżungli. Bardzo przyjemny spacer, gdzie dużo jest rodzin z dziećmi. Par. I w ogóle sporo osób i jest tu bardzo czysto. Teraz przed nami będzie e, widok na wulkan. Okej. To będzie jeden z tych dwóch wulkanów, o których wam mówiłam na początku. No i standardowa piękna rzeczka, w której chciałoby się wykąpać. Jesteśmy teraz przy najładniejszym chyba punkcie widokowym. O nie, to już koniec. To było króciutkie. Myślałam, że to będzie więcej chodzenia. No trudno. It's finito.
I think so, I don't know.
Yeah, I thought it's longer.
Mira, había tirado ahí una botella.
Jesteśmy jeszcze przy wejściu Carilemu Trail i Carilemu oznacza po prostu zielony las. W tradycyjnym języku ludu Mapuche, który tutaj mieszkał. I jest on jeden kilometr, około trzydzieści minut tutaj pokazuje. Mamy tutaj tradycyjną roślinność z tego rejonu. Ponoć na terenie tego parku żyje około trzydzieści gatunków zwierząt i osiemdziesiąt gatunków ptaków. Pumy, lisy, dzikie koty, e, dziki, e, jelenie. My idziemy dalej, mamy przed sobą e, skały wulkaniczne. Tu Lukas czyta coś, co jest po hiszpańsku i nie rozumiem. Jej, zeszliśmy do wody, która jest tak daleko, że jej prawie nie widać. So far.
But so close.
Będziemy mieli Los Patos River, czyli Ducks River, rzeka kaczek. I przed nami rzeka kaczek. My wróciliśmy do e, Puerto Varas. Ja przysnęłam e, w autokarze, więc jestem trochę nietomna, ale chciałam trochę powiedzieć o Puerto Varas. To zostało założone w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku i była to e, kolonia niemiecka. I pierwotną religią jest tutaj luteranizm, więc pójdziemy do jednego z kościołów i zobaczycie sobie, jak wygląda ta architektura, o której wcześniej mówiłam. A za mną jezioro i mocny.
Llanquihue.
I jest całkiem chłodno, a zobaczcie, ludzie pływają. My jesteśmy nadal koło mm, jeziora. O, autobusik. Tam w tle, o, widać wulkan. I wydaje mi się, że jest to raczej taka, takie miasto ekskluzywne. Zobaczcie na te budynki. Przypomina mi to troszeczkę Winię, przez to, że są takie domy ekskluzywne, nawet ładniejsze. Plus Szklarską. Szklarską Porębę. Ktoś jest ze Szklarskiej, to napiszcie mi, czy faktycznie trochę wam się to kojarzy. Mieliśmy zostawić sobie to e, miasteczko na jutro, ale jest taka ładna pogoda, że w sumie żal z niej nie skorzystać. To same restauracje tutaj. Obok kawiarnia. A chciałam po prostu nagrać wam troszeczkę domów, żebyście zobaczyli, jak, jak to wygląda, jak, jaka to jest różnica, jak się jedzie na południe. Co myślicie o takim apartamencie z palmami i z widokiem na jezioro?
Musi kosztować majątek.
Let's see who, who is heavier. Finally.
I'm afraid. Are you heavy?
<laughs> Yeah, of course.
Can I not?
<laughs> Yeah.
Really? Hey, because I will drop my phone, baby. No, no.
Yeah, I'm very comfortable here.
No, it's not comfortable, please.
Huh?
It's not comfortable. Not I don't want to fall down.
Ah! She cannot go down.
Huh?
You cannot go down.
Aha. Jesteśmy przy jednym z kościółków, który chciałam wam pokazać. Jest to najstarszy kościół w Puerto Varas. I został wybudowany w latach dwudziestych dwudziestego wieku. Kościół jest wybudowany w stylu neogotyckim. I historia jest taka, że został wybudowany z desek, z drewna, które zostały tutaj znalezione. I wygląda uroczo, ale niestety jest zamknięty. Jeszcze raz widoczek na jeziorko i wulkan. I lecimy. Tak sobie idziemy, idziemy i mamy tutaj robaki. Dla mnie one wyglądają przerażająco. Jak można się kąpać wśród pająków? <laughs> O, zobaczcie, wanna do siedzenia. See the bath for sitting?
Yep.
I można tam dać pieniążki, donacje za ten park. Is mean don't touch?
Don't touch sculptors.
No powiedzcie mi, czy to nie wygląda jak te teraz współczesne apartamenty w Szklarskiej? Ja bym tak powiedziała, że to takie przeniesienie Szklarskiej koło jeziora. A zobaczcie w ogóle, jakie to jezioro jest gigantyczne, nie widać nawet końca, nie widać brzegu. Naprawdę można się pomylić, że to jest jakieś morze, o którym się wcześniej nie wiedziało.
Coś dla mojego taty. Dom z Bali. To mu się spodobał. Tutaj mamy jakiś, jakiś park mały.
Dobra.
Jakąś Plaza de Armas, of course. Plac Broni. Jak praktycznie w każdym mieście. Plac Broni.
We're creative people.
Yeah. Always Plaza de Armas. To jest e, kolejny kościółek, który chciałam wam pokazać. Zaraz powiem wam więcej, jak tylko tam dojdziemy. Kolejna różnica, policja tutaj jeździ na rowerach. Nie obawiają się niczego, więc relaksacyjnie rowerkiem po mieście śmigają. Budowa tego kościoła została zlecona w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, a ukończono go w tysiąc dziewięćset osiemnastym. I mamy tutaj styl neoromański z dużą wieżą i ma trzy tarcze zegarowe. Faktycznie jedna, druga i z drugiej strony będzie trzecia. I jest to właśnie kolejny przykład tego stylu neoromańskiego, który tutaj dominuje. Więc to jest jakby takie drugie miejsce, które jest polecane. Oddalę wam trochę. Które jest polecane, żeby tutaj zobaczyć. Dajcie znać, czy bardziej wam się podoba klimat w Chile Środkowej, czy bardziej tutaj na południu. Bo to są jakby dwa zupełnie inne światy. Ludzie bardzo często tutaj przyjeżdżają właśnie, żeby poczuć taki europejski klimat, jak nie mają pieniędzy, żeby pojechać do Europy. I faktycznie momentami można tak się poczuć. Jak mówię, ja tutaj nie czuję się jak w Ameryce Południowej. Bardzo dużo turystów z Niemiec tutaj. Ale fajne jest to, że wciąż te domki są w różnych kolorach. Więc jest to całkiem kolorowo. Nie dominuje jeden czy dwa kolory. Gdzie tam fioletowy, tu macie niebieski, tam wygląda jak dom Baby Jagi. Dużym plusem tego miasta, że jest takie czyste i bezpieczne, jest to, że nie ma tutaj właśnie emigrantów z Kolumbii, z Wenezueli, bo jest to za daleko od centrum, ale żeby tutaj się dostać, trzeba się natrudzić, więc jest tu bardzo, bardzo spokojnie. Wszystkie takie te złe miejsca raczej są w obrębie centrum Chile, więc po prostu tutaj się nikomu nie chce przyjeżdżać. Taka jest prawda. Komunikacja nie jest tutaj zbyt rozwinięta, no i ten fakt, że wszystkie miasta są od siebie tak daleko. Bardzo dobrym rozwiązaniem byłyby tutaj pociągi, ale do tego nie wiadomo, czy w ogóle dojdzie. Już na sprzedaż. Tylko czy działka, czy cały dom? Chyba cały dom.
Tam jakaś stara posiadłość, która wydaje mi się, że fajnie by wyglądała po renowacji. Jesteśmy teraz w ostatnim miejscu, które chciałam wam pokazać i jest to Casa Jupner i jest to dom chyba tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. Tak, tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. To jest klasyczna niemiecka architektura mieszkalna i jest to e, zabytek historyczny w tym momencie. I nie można go odnawiać, nic nie można tutaj zmieniać, więc to jest nasz ostatni punkt. Puerto Varas. What you think about the house? Look old.
Yeah.
Yeah.
Facade, fachada. Cannot be changed because of the national monument status.
Też jakiś zabytek historyczny, ale nie wiemy, co to jest. Też jakiś zabytkowy dom. Tradycyjny.
Because you're German.
Idziemy?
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 Idziemy.
Idziemy.
Bye bye, Puerto Varas. Cześć.